Witajcie, moi kochani, a u nas jest sobotni obiadek, żeby było zdrowo, bo wiecie, że zdrowo jest najlepiej tylko w domku. Jeszcze zapomniałam ziemniaków przynieść, które będą po prostu gotowane ziemniaki. I tutaj mamy dzisiaj łososia, którego zrobiłam we frajerze. Do tego tutaj mamy, może wezmę widelec, tutaj mamy duszoną cukinię, pomidorki koktajlowe, pora pokrojona, tutaj mamy awokado, tutaj mamy meretyś, czyli jak się nazywa, chrzan. I tutaj mamy, i zrobiłam sama ten sos, bo te kupne mi nie smakują. To jest sos musztardowy, który zrobiłam w ten sposób, że podsmażyłam cebulkę na maśle, dodam do tego po prostu coś takiego jak wegety, ale coś takiego. Ja w Niemczech korzystam z czego innego, po prostu takie, wiecie, suszone warzywa. Potem dodam troszeczkę mąki, żeby zagęścić, po czym dodam trochę śmietany i dodam potem jeszcze musztardy. No to w zależności od tego, jak musztardowe chcecie mieć, to tyle musztardy. Wszystko zrobiłam na oko i wyszło po prostu przepyszne. I tak wygląda nasz obiadek. Do tego jest limetka, bo jak lubicie sobie pokropić, ja sobie tak właśnie, o zobaczcie, tak sobie kropię to wszystko, bo ja lubię, ale nie każdy, na przykład mój mąż tak nie lubi jedzenia ryby pokropionej cytrynką. Także kochani, smacznego, jak macie również obiadek, pozdrawiam.